Nie żyje aktor Klanu i Na dobre i na złe. Miał dopiero pięćdziesiąt lat. Aktorzy i aktorki to znane postacie życia publicznego, a ich udział w produkcjach umila czas widzom. Wiele twarzy staje się rozpoznawalnych, ze względu na ilość i jakość produkcji, w których występują. Niestety, teraz nadeszły tragiczne wieści ze świata show biznesu. Nie żyje Piotr Nowakowski. Aktorzy i aktorki to znane postacie życia publicznego. Od wielu lat aktorzy i aktorki są nieodłącznym elementem życia kulturalnego w Polsce. To dzięki nim widzowie mogli śmiać się, wzruszać i przeżywać historie, które na stałe wpisały się w zbiorową pamięć. Polacy wciąż chętnie wracają do swoich ulubionych produkcji, od kultowych seriali takich jak Czterdziestolatek czy Alternatywy cztery, po filmy, które kształtowały całe pokolenia, jak Miś czy Seksmisja. Równie ważne miejsce zajmowały spektakle teatralne, w których znane twarze nadawały literackim bohaterom nowe życie i głębie. Produkcje sprzed dekad nieustannie goszczą na ekranach telewizorów, a dzięki nowym platformom streamingowym zyskują kolejne pokolenia fanów. To właśnie ta ponadczasowość sprawia, że pamięć o dawnych gwiazdach wciąż trwa, a ich dorobek artystyczny nadal kształtuje gusta i wyobraźnię widzów. Równie dużym uznaniem cieszą się także nowe produkcje, takie jak M jak Miłość, Na Wspólnej, czy też Na dobre i na złe. Widzowie chętnie zasiadają przed telewizorami i oglądają nowe polskie produkcje, ale także te, które trwają już od kilkunastu lat. Niestety, obok radości z oglądania filmów i seriali, pojawiają się też smutne wiadomości. Odejście aktorów zawsze budzi żal i przypomina, jak ogromny wkład mieli w rozwój polskiej kultury. Teraz nadeszły kolejne tragiczne wieści o śmierci aktora. Nie żyje Piotr Nowakowski. Teraz scenę filmów i seriali obiegły przykre wieści. Piotr Nowakowski nie żyje. Aktor znany widzom z popularnych produkcji telewizyjnych i filmowych miał pięćdziesiąt lat. Informację o jego śmierci przekazała rodzina. Widzowie pamiętają go przede wszystkim z ról w serialach Klan, Na dobre i na złe oraz z udziału w filmie Pitbull. Ostatnio można go było oglądać w produkcji T V P Zaraz wracam.
Z głębokim żalem powiadamiamy, że dziś nad ranem odszedł mój ukochany mąż, najwspanialszy tato, Piotr Nowakowski. Nie mam słów, żeby opisać tę stratę. O pogrzebie Piotra poinformujemy wkrótce. Proszę o modlitwę w intencji Piotra. Magda, Janek i Ida, napisała drugiego września żona aktora, Magdalena. Artysta nie ograniczał się wyłącznie do telewizji i kina. Był również związany ze sceną teatralną, współpracował między innymi z Teatrem Wielkim, Operą Narodową oraz Teatrem Żydowskim w Warszawie. Pojawiał się także w reklamach, dzięki czemu jego twarz była rozpoznawalna przez szerokie grono odbiorców. Odejście Piotra Nowakowskiego to ogromna strata dla świata kultury i sztuki, a pamięć o nim pozostanie wśród widzów, którzy przez lata śledzili jego karierę. Na wzruszające pożegnanie zdecydował się także kolega artysty, Marcin Kwaśny. Wzruszające pożegnanie zmarłego aktora. Zmarły aktor Piotr Nowakowski został wspomniany również przez swojego kolegę z branży, Marcina Kwaśnego. Artysta w emocjonalnym wpisie zwrócił się do internautów z prośbą o modlitwę w intencji zmarłego przyjaciela. Podkreślił, że odejście Piotra nastąpiło niespodziewanie, gdy miał zaledwie pięćdziesiąt lat, pozostawiając w żałobie żonę i dwoje dzieci. Zaznaczył, że Nowakowski zawsze emanował niezwykłą pogodą ducha i duchową siłą, którą nazywał Bożą Iskrą. Dodał również, że wierzy, iż Piotr nadal zachowuje swój uśmiech po drugiej stronie i że jeszcze nadejdzie dzień, gdy będą mogli dokończyć przerwaną rozmowę. Proszę was o modlitwę za mojego kolegę Piotra. Zmarł nagle w wieku pięćdziesiąt lat. Osierocił żonę i dwójkę dzieci. Miał w sobie Bożą iskrę i pogodę ducha. Wierzę, że nadal się uśmiecha, będąc już po tamtej stronie. Do zobaczenia, Piotrze. Jeszcze dokończymy naszą rozmowę. Czytamy w jego wpisie na Facebooku. Słowa Marcina Kwaśnego pokazują, jak wielką pustkę pozostawił po sobie zmarły aktor w środowisku artystycznym. Ich relacja wykraczała poza zawodowe znajomości, co czyni te pożegnalne słowa jeszcze bardziej poruszającymi.